Czytelną ławce.
O przerwę poprosił Michał Winiarski. No też ciekawe, jak potoczy się ta jego trenerska kariera. Pracował naprawdę z wieloma wspaniałymi fachowcami, jeżeli chodzi o trenerkę w naszym kraju i nie tylko w naszym. Edward Skorek, Stanisław Gościniak, Grzegorz Ryś, Ireneusz Mazur. No, kadrowi trenerzy Anastasi, Lozano, jeszcze wcześniej Castellani, Roberto Piazza, no Stojczew w Trento i Ferdinando De Giorgi, kiedy był w Fakiele Nowej Urengoj.
Nie wiem, kto we Włoszech prowadził. Aha, tak, no właśnie. Nie no, kartę, kartę, że tak powiem, C V, no to Winiar ma jedną z, tak powiem, z bardziej błyskotliwych.
Jakby od każdego z nich wziął najlepszą cechę, to może być nawet niezły.
Tak, ale najlepiej, żeby był mieszanką, taką dobrą mieszanką z własnymi przemyśleniami i z jakimś swoim stylem, bo nie można nikogo w tempo naśladować, oczywiście można brać wiedzę i ją wykorzystywać nawet czasami w dużym...
<laughs> Najlepiej. Tak.
No myślę, że on bardzo chwalił współpracę z Piazzą. Mówił o tym, że jest to trener bardzo poukładany, bardzo wszechstronnie przygotowany i z taką ogromną wiedzą, dbającym o szczegóły i nie kryjący swojego warsztatu, więc to jest takie przegadywanie, przegadywanie, tak, ta otwartość i współpraca była korzystna.
O to chodzi, że był otwarty, to też podkreślał.
No, wszystko ma w swoich rękach. Myślę, że jeden sezon to i tak jest za mało, żeby
I dobre miejsce do pracy, wydaje mi się.
coś, ale miejsce troszkę <laughs> bezpieczniejsze niż, niż ma to Mieszko Gogol, bo, ale myślę, że Mieszko Gogol jest ciut przed Winiarem, jeśli chodzi o warsztat i, i o taką e, praktykę.
O bycie na ławce, o bycie na ławce.
Tak, o, o dobre słowo, tak jest, bo to wiedza wiedzą, ale pewien rodzaj bycia, decyzyjność i, i to wszystko, co już przerabiał, bo nad tym się po prostu koncentrował Mieszko Gogol, taki był jego, no, taki był jego zadanie w różnych momentach jego tej kariery, bo to bardzo młody, młody chłopak, który rozpoczął pracę na ławce trenerskiej, przeszedł chyba wszystkie tam szczeble.
Paweł Halaba, dobra zagrywka, przerzut, ależ bomba, ależ huknął Petkowicz.
Szybka ręka tutaj. Jest zasięg, jest, tak, tak. Dobra wystawa, tutaj to tempo, które fajnie się składa z takim dokładającym rękę.
Tu wydawało się, że mogą mieć problem, ale nic z tego. Doszła ta piłka idealnie i znowu górką.
Tak, Wojtek Grzyb dochodzi. Oczywiście zasięgowo Wojtek by doskoczył tam, ale on w tym momencie w, tak, w locie bocznym jest, więc on tnie powietrze w bok.
Musiałby tam stać.
O, tu będzie blok, dobry, udany blok.
Karol Kłos.
Karol, no tak, tutaj on, on dochodzi bardzo szybko i bardzo głęboko. Karol dobrze się porusza, jeśli chodzi o e, siatkę, odległość od siatki. Wielu środkowych dochodzi, ale są daleko od siatki.